Cześć, witam was bardzo serdecznie, jestem MineSplendor i witam was w kolejnym odcinku z gry Resident Evil Village. No, ostatnio zdobyliśmy już ostatnią flaszkę z ostatnią częścią Rose. No i wychodzi na to, że teraz musimy dokonać tego rytuału, żeby ją jakimś cudem połączyć. No przynajmniej tak nam Heisenberg powiedział. No nie wiem, czy to jest dobrze, zwłaszcza że matka Miranda chciała też rytuał zrobić, żeby
It's my greatest pleasure to see you return alive.
osiągnąć swoje cele.
Wish to make a purchase?
Więc no nie wiem, czy to będzie dobre, ale zobaczymy. Na pewno możemy sobie posprzedawać rzeczy, możemy kryształ sobie sprzedać, możemy czaszkę, perfekcyjną czaszkę, młot. Oko jest do połączenia, to też jest do połączenia, to też. To też, a to połączyliśmy ostatnio i teraz 15 tysięcy kosztują, to zdecydowanie to jest po prostu potężniejsze. To też możemy sprzedać. To są do jedzenia rzeczy, dobra. Sprzedajemy.
Oh, you've brought in something special.
Jesteśmy ogólnie bogaci znowu. <laughs> Ale ja na pewno teraz kupię masę ammo do strzelby, bo strzelba jest mocna, ale już wszystko się wyprzedało.
Thank you for your purchase.
A to już osiągnęliśmy limit, tak? Trochę przypał. Apteczkę też bym kupił. Nawet dwie. I też wyprzedane już. No trochę przypał. W sensie te receptury wszystkie też pokupuję, bo w sumie czemu nie? Może kiedyś zrobimy ulepszenia. To są do snajperki, tylko to mnie tak średnio jara. Dobra.
I'm skilled at all sorts of weapons and will do them for a small fee.
Ulepszenia broni teraz. To zwiększymy jeszcze bardziej moc strzelby, bo ona była OP.
These hands are more dexterous than one might think.
I w pistolecie... A ten pistolet jest, ale drogie. A nie, 58 tysięcy. Nie, powinno mnie być stać. Dobrze, nie, po prostu jakoś źle kliknąłem.
One moment, please.
Przeładowanie. No sobie pistolet już lepszymy na maksa, bo wątpię, że dostaniemy inny pistolet już. Bo już czuję, że zbliżamy się powoli do końca gry. Tu mam ten rewolwer, z którego nie korzystam. Granatnika się nie da ulepszać, to jest ciekawe. Chyba tyle, chyba nic więcej nie chcę. Do gotowania nic nie mamy.
Food is life.
Dobra.
Till
To ja tu jeszcze sobie zapiszę gierkę.
next we meet.
I idziemy. Gdzie był ten rytuał? Incomplete, coś tam. To było to? Tak. Tu są miejsca na flaszki.
Okej, my widzimy jakby wspomnienia Rose chyba.
What was that?
Bo tak to widzieliśmy w poprzednim odcinku, to jak matka Miranda zabierała Rose w takim wspomnieniu. I wychodzi na to, że to chyba są wspomnienia Rose, bo myślałem, że to są Ethana, ale to chyba są naprawdę wspomnienia Rose. Dobra. Robimy to dalej. Ale teraz nie było wspomnień. Myślałem, że przy każdej flaszce będą. Dobra. I ostatnia. Gdzie to jest jeszcze? Tutaj. Mam wrażenie, że my zrobimy za matkę Mirandę coś, co ona chciała zrobić. I tak się skończy słuchanie Heisenberga. Ale zabraliśmy to. Aha, i nas teraz prowadzi. Znajdź Heisenberga. No my wracamy tam, gdzie już byliśmy, gdy uciekliśmy z zamku Dimitrescu. Ale dobra, no. Musimy chyba tu pójść ponownie. Mam mało tego ammo do strzelby i tak. <laughs> Co jest?
What's going on?
No, coś złego się dzieje, tak stwierdzam. Ale mamy pójść tutaj? Czy tutaj? A tu możemy ten most opuścić w ogóle, bo teraz mamy tę korbę przecież. I to jest łódź. A tutaj co jest w ogóle? Stone Dials. Nie wiem, czy mam pójść, popłynąć łódką, czy nie. Dobra, no to popłyniemy w sumie. Czemu nie? Zobaczymy. Bo możemy pójść tam do tego ołtarza też jakiegoś, tam chyba ma być też ceremonia. Bo tam też jest cel i w sumie byśmy mogli wtedy te chyba Rose połączyć, ale nie mam pojęcia. Zobaczymy, najwyżej może jakiś bonus zrobimy. Bo trochę wygląda, jakbyśmy płynęli do zamku Dimitrescu znowu w sumie. Tak, to jest znowu zamek. A, bo ja jestem tutaj. Skąd właśnie wyszedłem z tego zamku. Dobra, to ja chyba sobie po prostu załatwiłem powrót do zamku. Że tam można chyba jakieś bonusy pozbierać, czy coś w tym stylu.
Chyba to nie jest dobra droga. <laughs> Chyba że coś tu jeszcze dało się mądrego zrobić. Ale no, chyba tu nic nie ma. Bo tu jest zamknięte. Tam jest zamek. Tu mamy ten zapis, no to mamy studnię, to studnię mogę sobie machnąć w sumie przy okazji. Jak tu już jestem. Drabina! Tak, bo tutaj byśmy wrócili do zamku. Że nie wiem, czy możemy tak naprawdę do niego wrócić w ten sposób, bo tu się wszystko chyba zawaliło i to chyba nie ma połączenia, ale w sumie nie wiem. Ale możemy pójść... wejść w studnię. Ciekawe, co tu będzie. Dobra. Nie podoba mi się to. Ta pułapka... Dobra, ja wolę pod pułapką nie być, bo mi się jeszcze zwali na głowę. Zamknięte z drugiej strony. No i co? Co w związku z tym? <laughs> Tu na górę jakby się dało wejść. Nie, to jest okropne. Ale tu gdzieś jesteśmy. Jakbyśmy szli w ogóle w nowy teren mapy, więc w sumie... Tylko co ja mam zrobić? Jezu, w ogóle to też jest w sumie nade mną. Tego w sumie nie zauważyłem. Nie mam pojęcia. Mogę złapać za ten wózek czy coś? Wspinać się nie mogę na takie rzeczy, bo ta gra takich rzeczy, na takie coś nie pozwala. Że dała nam minę, więc coś czuję, że to musi być coś związanego z tym, że nam dała minę. Mogę też tę bombę rzucić jakąś. Nie wiem, rzucę tu. Nie tak, oj. To nie miało tak wyglądać. A tu mogę wejść. Okej. Szukałem, gdzie miny można użyć, a... O, tu bombę dali. Uuu, a to są rzeczy. Aha, i my sobie robimy przejście. Okej. Dobra, ale zaczynam mieć wrażenie, że to jest jednak tylko jakiś bonus. Ale no może być to przyjemne.
No i co ja mam? A mogę to jakoś na boki też? A tu już nie mogę tego ruszyć. Dobrze, to chyba to jest dobrze zrobione. To byśmy do góry. W sumie ta mina taka tak mi średnio potrzebna. A to środkowe? To środkowe jest zepsute. A to w tę stronę... Nie, mogę to zepchnąć tutaj. I to mi teraz da możliwość wejścia tutaj. Okej. Mamy ten, dobra, mamy to. Tak, tylko po prostu dobroci tu mam. Kryształ. No, gdzie są zwłoki? O! Proszę nie zabijać. Dobra. Nie zabiło. <laughs> Okej, czyli tutaj typowo wróciłem, żeby bonus mieć. Udało mi się wrócić do zamku. Ale w miejscu, w którym mnie wcześniej nie było. Wow, ja tu jakieś grube rzeczy robię. Aha, potwór. Ale serio, te w ogóle są bardziej wytrzymałe niż wilkołaki. Okej. Ja nie wiem, czy ja dobrze robię, że tu idę. Weźcie tak rusz jakoś. O. I na lewo jeszcze możemy. To jeszcze z przodu trzeba będzie zapalić. A to mam masę pieniążków. Siema. Dobra. Jest martwe. No żadnego lutu. Co słabe. Dobra, no i rozumiem, że tu musimy też na wprost to. Ale to nie doleci. Nie ma szans. Mogę to jakoś inaczej zajarać? O, w ogóle co tu jest? Nie mam miejsca w ekwipunku na ammo. Dużo apteczek mam. W ogóle dużo wszystkiego mam. Tutaj mam trochę problem, co zrobić.
Chyba porzucamy te ammo. Nie, tam są jakieś dobroci tutaj jeszcze. No bo chwila, bo one może się respią nie bez powodu. Co ja jeżeli mam to podpalić i żeby to coś zajarało potem ten... Nie. W sensie za szybko to... O, jara się. Chodź tu, chodź. Proszę, tylko nie zgiń w tym czasie. Tak, dobrze rozkminiłem. Bo one się tak respiły cały czas z tego samego miejsca jeszcze. Więc jakby to ma sens w sumie, że... O, i mamy statuetkę. Pewnie jakąś mega drogocenną. Gdzie ta ammo? Tu ammo. Okej, czyli jakby ja nie wlazłem do zamku, ale wlazłem do jakiegoś skarbca przy zamku. Ej, fajne. Taki bonusik. Dobrze, już tutaj dopłynąłem znowu na tę drugą stronę. Bo myślę, że tutaj była tylko po prostu taka opcja powrotu tam, żeby móc tam pozwiedzać jeszcze trochę. Bo tak to właściwie uciekliśmy z tego zamku i już w sumie nie było drogi powrotnej. Że do zamku i tak nie mogłem wejść w żaden sposób, więc jakby zamek i tak jest lokacją, której już potem wrócić się nie da. Ale dobra, no to tutaj, tak. No to będziemy chyba robić ceremonię. Ale nie wiem, czy to dobrze, bo my tak naprawdę robimy to, czego chce i tak matka Miranda, co nie? Więc my niby nam Heisenberg pomaga, ale tak naprawdę to pewnie będzie coś źle. Ale dobra. Stawiamy to tutaj i robimy rzeczy. No, otworzył nam się most gdzieś, ale zapadło nas, więc trochę... No, jakoś słabo to widzę. Ciekawy, dokąd ten most jest. Nie mam pojęcia, gdzie by było takie miejsce. Ale no, jakby bez różnicy, bo i tak zjeżdżamy sobie.
Ale ta ceremonia nie miała robić właśnie, że Rose powróci, czy tam ewentualnie ta córka matki Mirandy.
Don't worry about the kid, Ethan. It'll be fine. Ha! Just get your ass across the bridge.
A to nas zabrało do tego mostu. I tam jest ta fabryka tego Heisenberga. Okej, czyli po prostu no na pewno ten Heisenberg nas jakoś oszuka i trzeba będzie go i tak zabić. On niby najpotężniejszy jest, co nie?
Ah! Ethan Winters. Welcome. I didn't think you'd make it past Daughter Moreau, but I suppose you survived worse back in America, hmm? I like you. I'd like to speak to you about Rose and Miranda. Oh, come on in. Don't worry. It's not a trap.
No, ja myślę, że to jednak będzie pułapka.
What are you planning?
Ale nie kumam tego, bo niby to miała być ceremonia i się w ogóle miały dziać rzeczy w tamtym miejscu, a wychodzi na to, że to było otwarcie mostu do Heisenberga. Bardzo się okaże, że to wszystko Heisenberg za wszystkim stoi, a nie matka Miranda. <laughs> No chyba, że właśnie coś jeszcze trzeba, żeby móc ten rytuał zrobić. Dobra, jesteśmy w fabryce. Stwierdzam, że trochę dziwna ta fabryka jest, w sensie jakby w sensie cała wizja fabryki nie do końca mi pasuje do tej całej wioski, w której się znajdujemy. Więc trochę jestem w szoku, że tu fabryka w ogóle jest, ale no.
What the hell? Mia?
Truth hurts, don't it? Let me guess. You're thinking, take me out like the others, and then he gets to go and save Rose, right?
I'm healing my daughter.
Look, you got this all wrong. Shut your fucking hole! I'm sorry about that. Take a seat. Listen, Ethan, you're being played.
What are you talking about? You think this is a game?
I said sit!
Lady, supersized bitch. Ugly ass psycho doll. An moronic freak. Don't you get it? It's a test to see if you're strong enough to be a part of Miranda's family.
I don't want to be a part of Miranda's family.
Neither did I, but here we are. And I'm next in line, right? Kill me, move up the chain. Well, fuck that!
I don't give a damn about your personal issues. I just want to fix my daughter.
<laughs> So do I. Do you have any idea how powerful that kid is? Even Miranda's scared of her. Last time, you freak, I swear to God! You and me, Ethan. Together, we can go save Rose, and then we can use her to grind Miranda into paste.
My daughter is not a weapon. Fuck you!
Last chance. You don't have to find out what's in that hole.
I'll take my chances.
Your funeral.
Okej. Co to jest? A to jest... Co to kuźwa? Mamy uciekać. Okej. Ale to jest jakiś człowiek, z którym został przyczepiony jakiś, kurde, wiatrak zrobiony z pił łańcuchowych.
A dead end. Damn it!
No, stwierdzam, że ten Heisenberg to nieźle posrany. Ale ten Duke już mówił o tym właśnie, że ta część, to się zajmuje w tej fabryce, to lepiej pozostawić ten... Coś tam mówił, że to jakieś tam złe rzeczy tu się dzieją w tej fabryce, co nie? Więc...
What was that thing?
No, to był jakiś posrany człowiek połączony z mechanizmami, więc fajnie się bawi ten Heisenberg. Ale dobra, wychodzi na to, że Heisenberg chce użyć naszej córki, która z jakiegoś powodu jest bronią, w sensie może być bronią. Nie wiem, wydaje mi się, że to będzie chodziło o jakąś broń biologiczną. I dlatego w ogóle można ją złożyć i rozłożyć na części. I chcę tym pokazać właśnie matkę Mirandę. A wychodzi na to, że matka Miranda tak naprawdę ona nie chce wskrzesić tego dziecka, tylko chce... W sensie wskrzesić dziecka swojego. Nie wiem, może chce, a tu w ogóle też są ludzie jakoś zrobieni z jakimś czymś dziwnym.
Nie, spadłem. Dobra. No i że to jest jakiś test, w którym matka Miranda chce, żebyśmy zabili wszystkich czterech lordów, żebyśmy my dołączyli do tej rodziny. A naszej córki tak naprawdę się ona boi. Mam wrażenie, że tak naprawdę matka Miranda chce użyć nas jako tego naczynia do wskrzeszenia dziecka jakimś cudem. Oraz Rose tak naprawdę jest jakąś bronią biologiczną i właśnie się ta matka Miranda jej boi. Dlatego Chris Redfield też chciał tę naszą córkę, bo właśnie jest jakąś bronią biologiczną, tak mi się wydaje. Z jakiegoś powodu. I właśnie to jest też jakaś ta rzecz, której Mia nam chciała powiedzieć, co nie? Więc taką mam teorię. Zobaczymy, czy się sprawdzi. Tak ogólnie to widzę, że w tej fabryce to po prostu się ten Heisenberg bawił tak, że on przyłączał różne mechaniczne rzeczy do ludzi i robił jakichś pseudocyborgów.
This place is messed up.
Wow.
I've got to get upstairs.
I tam ludzi, gdzie są, tam wiszą ludzie. I se ten... Ale fajnie to wygląda, tak szczerze. W sensie, ciekawy klimat. Znaczy tak stwierdzam, że jak do takiej wioski na zadupiu ta fabryka tak średnio pasuje. Zresztą w ogóle to był zamek. Jakiś taki... O, Duke.
I've expanded my services. Please, come take a look.
Gotycki zamek tu był i w ogóle. I tu nagle taka fabryka, co nie? Z drugiej strony to jest ciekawe, bo lokacje są bardzo różnorodne. Dobra, co masz?
Ah, yes, yes. I've gotten some new stock.
O, lepsze ulepszenie plecaka. To chwila, to posprzedajemy jeszcze jakieś pierdoły. To jest do połączenia, to jest do połączenia. A mogę coś połączyć w ogóle? Nie tak. Nie tak.
Please come again.
<laughs> To w ogóle nie jest do połączenia. To jest, ale nie mamy. To możemy połączyć. O, a te trzy rzeczy aż. Myślałem, że tylko dwie się łączy. Oj, to jest naszyjnik Dimitrescu. Tu nie mamy i tu nie mamy, dobra. To czyli możemy sprzedać ten naszyjnik i tą statuetkę, ale tych dwóch rzeczy nie.
Naturally.
Dobra. 20 tysięcy statuetkę i za naszyjnik 50. No, te łączenie rzeczy się opłaca. Że nie wiem, czy raz już czegoś...
Now to spend like kings. Ha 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 ha.
Nie wiem, czy czegoś raz już nie sprzedałem, co dało się połączyć. Możemy broń kupić. Shotgun. I pistolet. Możemy kupować broń, tylko mnie nie stać. Aha, i ulepszenie do tego rewolweru. A to ulepszenie jest do shotguna. To bym kupił.
A to jest do tego shotguna tylko. To się... O Jezu, ale zrąbałem. <laughs> No to nie, to przypał. Ale to kupię amunicję, bo
Interesting selection.
ja już poczułem, że amunicja jest potrzebna, ale nie mam miejsca w ekwipunku pewnie już, co nie?
Please come again.
I co ja mam teraz zrobić z tym? Nie mogę tego nigdzie wsadzić. Wiecie co? <laughs> Sprzedam to.
Seeking something in particular?
Ale zlamiłem z tym kupieniem tego. Na pewno to będzie kosztować teraz dużo mniej niż kosztowało. W ogóle bronie są drogie mega. To było to. Albo wiecie co? Może sprzedamy nasze stare bronie. Bo aktualnie przy sobie noszę ten M1911, co nie?
Take care.
Tak, chyba tak, nie? Tak, a ten stary to by się sprzedało stare rzeczy.
Oh, yes.
Bo po co mają mi w ekwipunku siedzieć w sumie? Bo tak już mniejsza kasę, ale to dużo zajmuje miejsca w ekwipunku. To jest chyba ten pierwszy pistolet, co nie? Mam nadzieję. Tak, to jest ten nowy. To jest stara strzelba, a to jest nowa strzelba. To starą strzelbę też sprzedamy. Snajperka się może przydać, granatnik też. To mi się niezbyt podoba, ale to też może zostawię. Sprzedajemy.
Do take care selecting your weapons.
I kupujemy amunicję do strzelby. Aha, i tak więcej nie mogę. A i mogę swoje bronie odkupić teraz, ale na pewno to jest tak zrobione, że są droższe. W ogóle dodatki mogłem z nich w sumie wyjąć. Ale to te dodatki chyba i tak były tylko do konkretnej broni, więc w sumie bez różnicy. No.
Thank you for your patronage.
Trochę miejsca w ekwipunku mam teraz. Dobra. A tu jest w ogóle winda. A tu coś jeszcze jest? Tam jest jeszcze coś. Nie, tu byłem? Tak, tu byłem. Chwila, nie. Tu musimy chyba windą pojechać. Są jeszcze drzwi, ale zamknięte. A nie, otwarte jednak. Ale dobra, ale w ogóle coś czuję, że w tej fabryce oprócz tego, że będziemy musieli pokonać Heisenberga tak ostatecznie, to musimy też te jego dziwne coś pokonać. Więc jeszcze nas raczej łatwe do zniszczenia. Czy tu trzeba dać minę i będzie dało się zniszczyć? Nie. Nie, to chyba nie teraz. <laughs> Łatwe do zniszczenia, ale raczej nie teraz i no to chyba jedziemy tą windą z Duke'iem. Cyk. A nie możemy. A tu możemy? A nie, w ogóle nie możemy windy użyć, bo to jest razem. No to co? <laughs> Teraz jest... Tak, bo ja stąd przyszedłem. Tu nie możemy. Tu są jeszcze jakieś drzwi. Dobra, no to już się wydaje bardziej, że tu mamy pójść. Labirynt kolejny. Ale ładnie wygląda. Ale to chyba nie mogę. Tutaj nie ma od razu kuleczki. Ale może znajdziemy. Fajnie by było. Jakaś flacha. No i co to za stół, który zasłania drogę i w sumie jest po nic, bo tutaj nic nie ma. Oprócz labiryntu. A co to robi? Nie, to jest przywołanie windy, więc to raczej nam się nie przyda. Nie no, chyba musimy te drzwi łatwe do zniszczenia. Chyba że zaraz, bo w ogóle jak się używa tej miny, bo ja jej nigdy nie używałem. Bo nie możemy od razu na ten, mogę tu położyć gdzieś. Dobra. Ale to jest mina, więc raczej musi ktoś w to wejść. Dobra. Strzelimy i... O! Ludzie. Przerobieni. Ale powiem wam, że zdecydowanie bardziej wolę te potwory, którym wybucha głowa, gdy je zabijemy, bo po tych innych to ja nie jestem pewien, czy one dalej żyją, czy nie. Czy zabijemy, no gdy strzelimy heada im i zabijemy od tego heada, co nie? Te wilkołaki, którym wybucha głowa. Ale dobrze, widzę, że to będziemy musieli porobić jakieś rzeczory. Ale na tym sobie już teraz zakończymy. Więc ja wam dziękuję za oglądanie. Słyszymy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się i cześć.